Siema kolego, co tam porabiasz? Cześć! Jak zauważyliście, dzisiaj nagrywamy drugą część z tego moda. Z moda z egzotycznych ptaków. O, zobaczcie, co tam jest. Przeniosłem się na tutaj obok inną górkę i dzisiaj będziemy testować resztę tych ptaków, która znajduje się tutaj i w tym miejscu. Oczywiście domyślam się, że jakieś pominę, ale najwyżej je sobie dodamy. No dobrze, tutaj mi się powtarza pelikan. Przepraszam was, ale no tak się czasami zdarza. Dobra, ale chyba jest ok. Dobra, w takim razie jest tutaj więcej, bo ja już widzę, już to widzę, że zapomniałem o niektórych. Ale no dobrze. Od czego zaczniemy? Tutaj mi się pomieszało troszeczkę. Dobrze. Tak więc tak. Dzisiaj będę chciał wam pokazać oprócz tych ptaków jeszcze tutaj jakieś przedmioty, ale nie wiem, czy to nie zostawimy tego na trzecią część, ponieważ nie mam dzisiaj za dużo czasu. Jest już późno, a chciałbym jutro rano ten odcinek wrzucić. No wybaczcie, ale dzisiaj miałem taki dzień zabiegany, że pff, naprawdę ledwo znalazłem teraz chwilkę. Jeszcze muszę pracę domową z angielskiego napisać, więc kurczę, strasznie tego jest dużo. Mystery Egg, sobie przetestujemy. No dobrze, mm, lecimy. Najpierw mamy Ostrich. Ostrich to jest oczywiście e, nic innego jak, nawet sobie teraz nie sprawdzam, bo to pamiętam, to jest ten y, struś, tak? Dobrze mówię struś. Ja oczywiście wezmę sobie tłumacz, ale to jest struś. I struś wygląda w ten sposób, uwaga. To jest ogromny. O! Hm, jest duży. I oczywiście nie wziąłem encyklopedii, ale wiecie, nie będziemy tego sprawdzać na encyklopedii w tym odcinku. Weźmiemy sobie bez. No chyba że będziecie chcieli, to sobie nadrobimy te ptaki. Okej, Skeleton Phoenix. Wow, patrzcie, to jest Phoenix. Phoenix, e, szkielet. Tak. Dokładnie tak. I na nim możemy jeździć. Magpie, no to to jest sroka. Zobaczcie sobie srokę. Sroka jest fajna, o, już poleciała sobie. Ej, wracaj tu. <laughs> Już sobie leci. O, małego. Mała sroka, fajnie. Ender Phoenix. Oglądamy sobie tutaj, patrzcie, kogo my tutaj mamy. On wygląda fajnie. No musicie przyznać. Ja sobie wezmę tą encyklopedię, bo wiecie, bo tak mi się zdaje, że byłoby dobrze. Chciałbym też zobaczyć tego Endera. Jak on tutaj wygląda. O, ambrozja. Ambrozją możemy go... Oj, przepraszam, telefon. Ambrozją możemy go... Mm, tutaj... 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 Um, oswoić? Dobrze mówię? Oswoić?
Pff, czy może inaczej? Nie wiem. Dobrze. Mm. Flame Phoenix. I to jest chyba ten... Tak, ja już go widziałem, bo robiłem go na miniaturce. Mogę wam pokazać, że gdzieś tam w tym miejscu jest plan do miniaturki. <laughs> Wow, to jest on właśnie. Dobra. Owl. Owl to jest oczywiście, proszę państwa, e, sowa. Sowa wygląda w ten sposób. Wow, taka biała. Uj, są fajne dźwięki. Dobrze. Robin. Czym jest Robin? Czym jest Robin? Coś mi tu przyświta. Ale Robin to jest Rudzik. Rudzik. I on, już wam pokazuję, jak on wygląda. On wygląda w ten, o, przepraszam, że tak przedłużam. Dobrze. Patrzcie to. I małego też możemy zespawnować. No, no Robin to jest oczywiście Rudzik. Dobrze. Pingwin. Pingwin to jest pingwin. Zresp się. Dobra, zrespił się, nie na swoim terenie. O, mały pingwinek. Jak ty chodzisz? Bratku, ci się nawet nie animują stopy. <laughs> Chłop się przesuwa jak na taśmie jakiejś. <laughs> Niezły ziomek. Dobra, to mamy już zaliczone. Weźmiemy sobie tego Mystery, Pigeon, Pigeon i Peafowl. Peafowl, no to to jest ten. Już go nawet testowaliśmy, mi się wydaje, ale coś mi się pokićkało i znowu go mam. To jest oczywiście nie struś, tylko nie łosoś. Kurde, co ja gadam? Jestem już zmęczony, jest za trzy minuty dziesiąta wieczorem. To jest yy, Paw. Paw, okej. A Pigeon, no Pigeon, doskonale wiemy, co to jest. To jest nasz ukochany gołąb. O. A mi to uspokaja mnie ten dźwięk. Ale on się świetnie świeci, ten flame, czyli ten ognisty. I Mystery Egg, uwaga. O, chyba tego nie możemy tak zrobić, a szkoda. Pewnie trzeba tego inaczej użyć i później się dowiemy jak. No dobrze, bierzemy kolejne jajeczka. No i lecimy dalej. Tutaj mi się powtarzają, jak widzicie, ale no musicie mi wybaczyć. Tak się zdarza. No to sroka mi się powtórzyła tutaj. Swan. Swan. Czym jest swan? Już wam tutaj mówię, czym jest swan. Swan... E... Ojej, mój mikrofon wydaje dziwne dźwięki, jak się go rusza. Swan ptak to łabędź. A swan to łabędź. Serio? O, jest biały. Jest mały biały? Ha, chociaż to chyba tak nie powinno być, wiecie. Hm. One powinny być na początku wszystkie chyba takie tak zwane brzydkie kaczątka. Chyba że nie. Owl mi się pom-, pom-, znowu ten. Peafowl, no nie gadaj. Pelikan. Pelikan. Siema.
Panie Pelikanie, jakie tu zoo zrobiłem? Ender Phoenix też mi się powtórzył. Flame Phoenix też mi się powtórzył. I Roadrunner. O kurczę, jakie to jest szybkie. Roadrunner. Roadrunner co, ucieka po ulicy? Mm. Roadrunner ptak to jest, proszę państwa... Co to jest? No nie, no niech mi się to wczyta, ale ja mam internet tragiczny na tej wsi. E, Roadrunner już wam mówię, bo mi wywaliło Wi-Fi. Kukawka kalifornijska. Kukawka? A faktycznie, wygląda tak samo praktycznie. A to nieźle, ona jest strasznie szybka, co nie? No. No i co, i to wszystko z tego, tego? Coś mi to nie gra. Czekajcie. No na pewno mi nie gra, bo, bo tutaj... O, powtórzyły mi się. Ale zobaczmy sobie kolejne, jakie tutaj mamy, bo jeszcze na pewno jakieś zostały. O, żebym teraz nie pomieszał. Mm. Ojej, oj, co to jeszcze było, czego... Dobra, chyba tyle. Dobra, no to sobie obejrzmy dalej. Jeżeli mówię ciszej i mniej entuzjastycznie, no to wybaczcie, no ale jednak to jest późno, a u mnie w domu mam małe dzieci i już one troszeczkę będą spać za niedługo. Dobra, i musi być cicho po prostu. No jasne, lecimy. Fajna woda, fajny wodospad. Nether Phoenix. Phoenix z Netheru. O, wygląda w ten sposób. Patrz, o, teraz będzie lepiej widać. Patrz na niego. Patrz na ziomeczka. Jeszcze będę musiał miniaturkę zrobić. Ej, ciekawe jaką miniaturkę zrobię. Okej. Dobra. Fajnie, fajnie on wygląda. Myślę, że dodam go do miniaturki, ale jeszcze pomyślę. E, Roadrunner. No to oczywiście mamy. Roadrunner, no to on mi się tak powtórzył. Twilight Phoenix. Twilight, jaki on jest czarny, tak. Ja go już testowałem. E, bo Twilight to jest zmierzch. I faktycznie on jest ciemny jak zmierzch. Dobra. Desert Phoenix. O, to jakiś pustynny Phoenix. Faktycznie jest taki piaskowy, można by rzec. Fajnie. Mi się tam podoba. Dajcie znać, jak wam się podobają modyfikacje. Ja widzę, że one się nadal na tym YouTubie trochę bardziej, przynajmniej na moim kanale, bardziej <laughs> wybijają niż, niż inne filmy, ale może to kwestia przypadku, nie mam pojęcia. Mm, dobrze. Mamy tutaj kolejnego i to jest Cloud Phoenix, czyli chmur, chmurny, chmurowy. Ale jaki ładny. Jak pelikan. <laughs> Jak pelikan i mewa w jednym? Nie, no to nie wiadomo, ale fajnie. Mi się podoba. I co my tu jeszcze mamy? Woodpecker.
To nie będzie ten? To nie będzie... Czekajcie, niech zgadnę. Jak tuka... Nie tukany, tylko te dzięcioły? Tak, dzięcioły. Jak ja jestem mądry. No bo wood i pecker, to mi się pecker, to mi się z-, skojarzyło z jakiś pyk pyk. <laughs> A wood mm, to jest, że tak peka, nie wiem, kurde, nie wiem jak nazwać w sumie. Mi się tak jakoś skojarzyło. A wood to drewno, wiadomo, więc... O, siema. Ale one się, one się bugują. Ej, dobra, zobaczymy, czy zadziała, jak podstawię pod tutaj, pod drzewo. Tukaj. Pukaj. A ty mały będziesz pukać w to drzewko? Please. No i chyba nie będą pukać. Szkoda. Tukan. No to tukan to jest tukan. Wow. Uuu, dobra, za dużo ich tutaj. Ojej, ale się dźwięki nachodzą. Strasznie. Snowy Phoenix. O, śnieżny Phoenix. O, i on robi, patrzcie, on robi śnieg pod sobą. Wow. Naprawdę mi się to podoba. Dobra, sprawdźmy, że tutaj nikogo nie przegapiliśmy. Przelećmy sobie tak powoli. Jest ten Mystery Egg. Ale mi się wydaje, że możemy jeszcze poszukać, kogo tutaj nie, nie wzięliśmy w tutaj, w tym menu. O, tutaj. Kogo my mogliśmy tutaj ominąć? Tutaj było wszystko, wszystko zrobione. Water Phoenix jeszcze nie zrobiliśmy. Ja nie miałem go tutaj? Miałem go tutaj. Patrzcie, w ogóle go pominąłem. Kogo jeszcze my tutaj mamy? To jest Water Phoenix oczywiście. Ender, Flame, Nether, Skeleton, Robin. No to chyba wszystko. O, Liar. A czekajcie, to już było w poprzednim odcinku. Jak się to... To była Lirogony, tak. I Lirogone to my już przetestowaliśmy Lirogona, ale możemy sobie zobaczyć. Czemu nie? Kiwi, Kingfisher, no to wszystko już było. Hummingbird. Nie wiem, w ogóle muszę sobie przypomnieć, co to było. Pelikan, Pingwing, no dobra. To weźmiemy sobie Lyrebird i Water Phoenix. I nie wiem, czy nie zakończymy. Czekajcie, zobaczę sobie, zerknę. No jedenaście minut, dwanaście minut, więc jeszcze pokażę wam parę rzeczy. Przynajmniej dwadzieścia minut, fajnie jakby trwał odcinek. Póki co cięcie nie robiłem chyba. Tak mi się wydaje. Hmm, chyba, że jakieś niezamierzone w montażu. No dobra. E, takie odcinki z Minecrafta staram się robić w małej ilości cięć, e, zwłaszcza te gdzieś jest jakaś akcja, mapka czy coś, bo to się fajnie ogląda według mnie. Tak filmowo, klimatycznie. Ale e, jeżeli chodzi o takie jakieś filmy z takich rzeczy, albo Jak się bardzo dużo dzieje, czy jest długi odcinek, no to wtedy ukontentowany, no to wtedy robię cięcia. Dobra, pokaż mi ty, czy ty wodę wylejesz? Nie wylejesz wody. Szkoda. Daj mi siodło. Chcę cię przejechać. Znaczy, co? Chcę się na tobie przejechać. E, ascent left control descent. Okej. Tak, dokładnie tak. Lewym kontrolem się zniżamy. Super. I shiftem złazimy. Dobra. Świetnie. Lecimy tutaj, bo chcę wam coś pokazać. Zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Nest. Nest to jest oczywiście... Tak. Ja tego nie wsadzę. Nest to jest oczywiście, no wiecie, no gniazdo. Ja bym tutaj chciał te, o, na przykład kakadu, kiwi i kub, kukabur. Kukabura. I patrzcie to. I one się tutaj, one powinny za niedługo się zrespawnić. Mamy też taki inkubator, z tego co pamiętam, tak, tylko jego się aktywowało Blaze Powderem, Powderem, Blaze Powderem, ale również, e, nie wiem, weźmiemy sobie pelikana, o, jajko pelikana, wrzucimy sobie go tutaj, oj, nie, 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 bo to tak nie wejdzie, i Blaze Powder, i zobaczcie to, on się tutaj inkubuje i on powinien się wykluć po prostu szybciej, dzięki temu inkubatorowi. No to zobaczymy, zobaczymy sobie do końca i zobaczymy, czy coś tutaj się wydarzy, czy on się faktycznie wykluje. To jest trzydzieści procent szans. Ale chyba po wyrzuceniu. Czy nie możemy rzucać w końcu jajkami? Już zapomniałem. Chyba możemy. Dawaj. Co, wykluł się? Nie gadaj, że się nie wykluł. On potrzebuje, wiecie co, wejdziemy do stack. Wow, a bo to się ciemno robi, tak szybko te noce lecą. Dobra, ty się tam rób, a ja wam, a ja pokażę moim ukochanym, serdecznym widzom kolejne rzeczy. Mystery Egg. To chyba też się wsadza tutaj, mi się wy... Nie. Czekaj, tutaj można? Tak, zobaczymy, co się wykluje, ale to trochę może potrwać. Eee... No ile ty się... O, to się patrzcie! Ej, fajne! Czyli za każdym... Mm, Blaze po takim tych, jak paski lecą, on zwiększa szanse swoje na zrespawnienie chyba po wyrzuceniu. Dokładnie? Chyba o co chodzi? Czekajcie, zaraz to zweryfikujemy. Uwaga. Dokładnie tak. To poczekajmy do takiego siedemdziesięciu i zobaczymy, czy mamy niefarta w życiu. <laughs> Znaczy w życiu, co ja gadam. Patrzcie, tu mamy normalnie mięso. Jest ta ambrozja. I co? I ja do takiego...
O, patrzcie to. Czy ja go teraz oswoiłem? On jest teraz totalnie mój? Tak totalnie, totalnie? Być może. Ale o to chodzi właśnie, że one takie serduszka im się wyskakują. Dobra, tyle nam wystarczy. I proszę pelikan. Dobrze, mamy pelikana. I on ma teraz siedemdziesiąt szans procent na wyklucie. Phoenix Egg. Patrzcie to. Ej, no czemu? Aha, bo to jest takie jajko i ono się tutaj inaczej wykluwa. Chyba o to chodzi. Egg is... Aha, patrzcie. On teraz się będzie wykluwać. Świetnie, super mod. Naprawdę super dopracowana modyfikacja, modyfikacja. O, patrzcie to. Ej, ja chcę sobie takiego małego tutaj dać. Na przykład Heron był mały? Nie, Heron był duży. O, kiwi. Kurde, no. To jakiś malutki musi być. Nie ma tutaj żadnego kolibra. Nie ma kolibra. Kurde, jaki był mały. No, no, pigeon, ewentualnie pikeon. Ej, no jak to się wkłada do tego? Nie mam pojęcia, może one same tu wlecą? Nie wiem. Niestety nie wiem. Eggshell, no to to jest oczywiście e, te skorupki jaja i z nich można... I z nich, e, popatrzcie, można używać jak mączki kostnej. To mi się podoba. O! Patrzcie to, jak tam nasze wyklucia. Uuu, trzy, ojej, bo to za stu ma dojść. To trochę sobie moglibyśmy poczekać. A Hummingbird e, to był kolibrowaty. O tak. O tak. O tak, ja chcę szybko Hummingbirda. Tak, pamiętam, że testowaliśmy. No czemu ty nie chcesz tu wejść, ziomek? Nie mam pojęcia. O, i one to chyba przelecą? Możliwe. No dobrze. W takim razie myślę, że skończymy ten film. Bo chyba to wszystko już mamy ogarnięte. Znaczy nie, na pewno nie wszystko, ale wszystko, na co dam radę dzisiaj, bo już jestem naprawdę zmęczony. Dobrze, o, już naprawdę odlatuję. Mm. No i tak.
Okej, ona się pewnie wykluje tutaj. Dobrze, dzięki wam serdecznie za oglądanie i widzimy się za dwa dni. Będę się naprawdę starał, tak jak z tym filmem. Ale no zobaczymy, jak to ostatecznie będzie. Dobra, dzięki, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.
If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold. If someone had told me that I will be strong.